Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. No i co? I co będziemy dzisiaj robić? W sumie to, jak wiadomo, mamy zimę dalej. Króliczki się... O, połapał się jakiś. Pułapka się zepsuła, ale to nic, bo teraz robimy tak. Tak. Jajeczko dał, pięknie. I teraz próbujemy, czy nam to wyjdzie. Mamy dwa mięsa, jajko i berisy. Chociaż nie wiem, czy bym czasem tych berisów nie chciał zamienić za marchewkę, tylko że no my marchewki nie mamy. Nasion też tutaj nigdzie nie widzę. No ale w sumie to... O, bulwa. O nie, bulwo. Ty mi tutaj nie będziesz rosła. No akurat jest wieczór. Kurde, z jednej strony bym spróbował, ale mi się wydaje, że tam musi być chyba warzywo. Że pierogi chyba nie wyjdą z tego. No ale spróbujmy, tak? Mamy dwa mięsa, czy to jakby jedno duże mięso. No, jeżeli by to zadziałało, no to mamy pod tym, koło bazy mamy króliki, które można połapać na mięsa. Beriski jeszcze jakieś mam. No, nie, jednak nie. Czyli mi się wydaje, że musi być warzywo. Albo nie wiem, albo może ja coś źle robię. Wiem, że kiedyś mi wyszły właśnie pierogi i na pewno było mięso, na pewno było jajko, ale jakie to było, tego właśnie nie pamiętam. No i mam nadzieję, że powoli się jesień będzie kończyła.
Ciekawe, czy nie będzie teraz czasem pełni? A może nie. A właśnie, ja miałem sprawdzić lina. Aha, my mamy 7 tych kłów. Czyli tak, czyli 7 ten, czyli linę by trzeba było jeszcze mieć. Tu mam 30 trawy. Logi tu mam, ale nie ma liny. Chester, ty co masz? 30 trawy zostało tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Trawa się może przydać w sumie. Zróbmy te więcej tych pułapek. Tu jest jeszcze jedna. <coughs> Dorzućmy jednego loga. Tu mam jeszcze 20. Tą sierść cybawą gdzieś tu wyrzucę, bo mi jest niepotrzebna. Raz, dwa. Okej. Zrobimy więcej tych pułapek. No i są hungry. Masz jeszcze meatballsy se zjedz. I chyba jeszcze jedną pułapkę. Tak, jedną pułapkę jeszcze można zrobić. Zróbmy tu. No dobra, no to trochę tych pułapeczek tutaj będziemy mieć. Więc jakąś tam ochronę przed pieskami. W miarę ta ochrona jakaś tam będzie. Ten kapelusz w sumie na razie tu zostawmy. Ja, znowu te łapy.
Skąd ta łapa idzie? Z dołu znowu. Wypadł łapko. Okej, no to może byśmy się teraz przeszli na jakiś rekonesans. Gdzieś wyzbierać jakieś surowce. No, trawa się nam kończy. Na pewno. Beriski na razie nie będę zbierał, bo i tak mamy blisko bazy, więc berisków nie opłaca się zbierać, jak są blisko bazy, bo można w każdej chwili po nie obejść. A co te pająki tu robią takie dziwne, zaspane? Mamy hambata. Nara! Gówniaku. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej. No dobra, teraz świnie. No dobra, no ale mam trochę mięsa. Pajęczynka. No ale przydałoby się trochę podleczyć, tak? Bo troszkę mi zjadły. Gdzie my mamy te maści? Dużo nam to nie dało, ale możemy w sumie zrobić. Ale pierwsze zrobimy tak. Tu dorzućmy jeszcze mięsa. I tu gdzieś były chyba pajęczyny. Tak. Tu mamy dwie. Tu zostawmy ten kamień, niech się grzeje, weźmiemy sobie drugi.
Co by można było jeszcze? W sumie ta czapka, może by tą czapkę zostawić. Bo już wieczór idzie. Ale to nic, przejdziemy się jeszcze, pozbieramy trochę trawy. No mam nadzieję, że będzie się powoli kończyło ten. No ta zima się, mam nadzieję, będzie powoli kończyła. Patyczka jeszcze weźmiemy. Dobra, czyli trawę żeśmy... Przydałoby się coś... W sumie może bym zjadł tego Dragon Pie'a. Nie wiem, czy on daje sanity. No coś podniosło. Głód na pewno cały, zdrowie też. O, czyli wyleczyło mnie. <clears throat> Czyli Dragon Pie mnie wyleczył. Co by było najlepsze na ten grzyba, jakbym znalazł? Zielonego grzyba. O, kwiatki, właśnie. Kwiatki tak, tylko że jakby był grzyb gdzieś, zielony. Tylko też nie chcę się oddalać daleko. Próbuję tu popatrzeć, ale nie widzę nigdzie. Ale to nic, będziemy się najwyżej ratować w przyszły dzień. Dobra, to co? Dajmy tak. Tamten susz <coughs> się jeszcze może przydać. Dajmy dwa razy berriesy. I wiem, że chyba jeszcze patyczek też działa jako wypełniacz. Zobaczymy, czy widzą meatballsy z tego.
Ciekawe. Monster Meat, dwa razy beriski, czyli jagody i jeden patyczek. Coś długo się gotuje. Żeby no nie wyszło to w wet cup. No tak może być. A nie, jednak co innego wyszło. Szaszłyki. O, proszę bardzo. Na razie nie jestem głodny. Trawy tu mam 30. Właśnie, mam jeszcze jakiego loga, drewno. Podrzućmy tu. No, dajmy tą trawę tu. Krzemień mi się przyda, patyki mi się przydają, sewing kit. Na razie to zostawmy tu, to jest ten przybór do szycia. No i co? No i tak będziemy sobie, przeczekamy sobie noc, bo się nam nigdzie nie śpieszy. No i tak jak mówię, przyjdzie jesień, to trzeba będzie na pewno tutaj zajść na bagna. Pasowałoby jeszcze przejść się po tych bagnach tu, ale mi się wydaje, że to już jest chyba już koniec. Ale najbardziej mnie ciekawi albo ta dróżka w dół, co tu będzie, ewentualnie wejść tutaj, bo tu na pewno będzie jakiś ląd i tu są widać te wkurzone pszczoły, więc tylko że no, najlepiej w jesieni, tak, bo tutaj można i zamarznąć i różne rzeczy się dzieją, chociaż wiadomo, to nie jest Don't Starve Together, gdzie jest jeszcze więcej niebezpieczeństw, ale jak powiedziałem sobie, że to taki niby challenge i chcę rozbudowywać bazę i tak dalej i zbierać surowce i ten, to wolę jakoś grać trochę bezpieczniej niż lecieć na hardcore. Dobra, co byśmy tutaj... Tu mamy jeszcze drzewo. A łopatę mamy? Mamy 48. No to możemy wykopać. Trochę drzewa będziemy mieć.
Coś tam świnia znalazła, coś ich zjadł. No i łopata, koniec łopaty. Ale możemy sobie skraftować nową. Okej. To teraz tak, od razu usuńmy łopatę. W sumie jak mamy łopatę, można było te groby rozkopać. Tu jest chyba jeden i tu gdzieś jeszcze był, tu już mi się wydaje. Tu jest tak. Mam nadzieję, że nie wyjdą duchy. Blue Gem przyda się. W sumie jest bawół, ale... A właśnie, bawoła można oswoić, jak będzie się udało patyki. Ale on nie chce patyków. To może nie patyki, tylko trawę. Aha, ja nie mam trawy. Ale tu jest pajęczyn. Idziemy, zbieramy. I spider glandy. Wszystko tu jest, co byśmy nie chcieli. O, jest kubka. Kubka zawsze na propsie. Następna. Dobra, ten żeśmy rozkopali, to jeszcze został ten jeden. Co dostaliśmy? O, jakieś kable. Czy coś takiego. Na razie zostawimy to wszystko tu. W sumie to nie wiem, do czego to jest potrzebne, czy do jakiegoś portalu, czy coś. Dobra, ale teraz tak, trzeba się rozpakować. A więc tak, pierwsze. Weźmy sobie, załóżmy tą czapkę. O, kurtki świt. Naprawdę jest cienko z tym sanity. A już jest wieczór. No i sanity mi nic nie daje. Kolejne kwiatki. Może się podratujemy trochę kwiatkami.
No nie głupi pomysł. Troszkę powiedzmy, że nam to pomogło. Jest nitra. Weźmy to nasionko od razu tutaj zasadźmy. Aha, tego się nie da rady zasadzić. Daj ptakowi. Dał nowe. <laughs> Aha, czyli to jest... Aha, czyli tam już jest zasadzone coś. Ja zebrałem coś? Bo nie rozumiem. Aha. To chyba w zimie nie działa? Nawożenie? Nie wiem. No dobra, ale nagrzejmy się. No właśnie, ja mam hambata, nie mam dzidy. Dobra, dzidę też trzeba będzie zrobić. Wrzućmy zgniliznę tu. Kwiatki sobie zostawmy. Właśnie, ja jeszcze mogę zrobić girlandę. Ale w sumie na co mi girlanda, jak ja mam ten kapelusz. A, ponad 100, nieźle. Zostawmy ten pancerz, hambat, nitra. Gdzie tu była? Tu gdzieś była saletra chyba. Tak. Okej. <coughs> Gdzie są te? Tu. Spiderglandy, tak. Spiderglandy. Jeszcze raz lecimy po skrzynkach, bo nie pamiętam, gdzie co jest. Tu trzy kubki. Tu gdzieś pajęczyna. 4, ok. To może w sumie zostać wszystko. No i wytworzymy sobie jeszcze spira. Aha. Nie mam jednej liny. Jakby czasem pieski przyszły, a...
Okej, to lina mamy. Mogę zrobić spira, czy nie? Mogę. No i ładnie. No i fajnie. Jestem głodny, jestem głodny. Zobaczmy, jak się to... No... Powiedzmy sobie szczerze, no dupy nie urywa. <coughs> O, meatballsy fajnie dają. Czyli teraz możemy zrobić tak. 6 mamy, czyli tu jedno, tu drugie, tu wsadzimy. Aha, my nie mamy jagódek. Idziemy po jagódki. Ale oczywiście bez łopaty. Raz, dwa. Potrzebujemy 6 jagódek chyba. Na razie pójdziemy tak po obrzeżu. Kupa się przyda. Tu jagódki wyzbierane. Tu są. Okej, ile mam? 4, 4. <coughs> Są piąte. I są szóste. Okej, dwa razy meatballsy możemy zrobić. Króliki też się połapały, pięknie. Świnia! No, żebym to źle zrobił. Ona mi tu będzie łaziła. A w sumie to też dobrze, bo mogę ją skierować. Dziękuję. Dałaś mi pigskina. Chociaż nie było to takie potrzebne, no ale...
Przynajmniej sprawdziliśmy, że pułapki działają. <laughs> Dobra, mamy meatballsy, ładnie 3 sztuki. Tu mamy jeszcze suszone mięsko. Tu mamy jeszcze 4, w sumie one się... No, może się nie zepsują? Nie wiem. Albo wyzbierajmy ten susz. Mi się wydaje, że ten susz dłużej wytrzyma chyba w skrzynce jak zwykłe mięso. Weźmy za ten susz. Ok. I teraz te 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Dobra, co robimy? W sumie można powiedzieć, że mam już wszystko w bazie zrobione. Dopiero na jesień można kombinować jakieś podłogi. No i na pewno tą części trzeba byłoby znaleźć tych mechanicznych na części, żeby znaleźć i zrobić lodówkę. Ale to już w następnych odcinkach. Także dziękuję, że byliście, że oglądaliście. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam też na odcinki z innych serii, które prowadzę, czyli Far Cry 4 i Valheima. No i co? No i dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!